tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji Konfederacji. Zamiast propagandy oczekujemy konkretów. Włodzimierz Skalik, obok mnie jest pan poseł Krzysztof Szymański. Szanowni Państwo, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski po rozmowach z szefem ukraińskiego MSZ-u Andrijem Sybichą zadeklarował, że Ukraina potwierdza, że nie ma żadnych przeszkód do wprowadzenia przez polskie instytucje państwowe i podmioty prywatne we współpracy z właściwymi instytucjami ukraińskimi prac poszukiwawczych i ekshumacyjnych na terytorium Ukrainy zgodnie z ustawodawstwem ukraińskim i deklaruje gotowość do pozytywnego rozpatrywania wniosków w tych sprawach. Sikorski stwierdził, że to jest wspólne oświadczenie, więc można traktować, że ta treść również pod nią podpisuje się Andrzej Sybicha. Niestety my jesteśmy sceptykami co do poważnego traktowania tego oświadczenia. Rząd Tuska należy raczej traktować jako sprawnie działającą agencję PR-ową niż administrację państwową. Traktujemy to oświadczenie jako akcję propagandową u progu kampanii prezydenckiej. Nie mamy zaufania do polskiego ministra Radosława Sikorskiego. Również nie mamy zaufania do ukraińskiego ministra spraw zagranicznych Andrija Sybicha. W sieci możecie Państwo odnaleźć mnóstwo przykładów, jak ten człowiek wspiera banderyzm, kultywuje pamięć ludobójców Polaków. Możecie znaleźć wiele zdjęć, informacji o tym, jak bardzo ten nazistowski, banderowski klimat jest bliski Andrijowi Sybisze. Wydaje się, że ta akcja propagandowa ministra Sikorskiego jest wynikiem presji Polaków, dla których kwestia ekshumacji pomordowanych na Ukrainie jest niezwykle ważna i mimo upływu czasu jest regularnie podnoszona przez wiele środowisk, przez ogromne rzesze polskich patriotów. I to jest efekt presji właśnie naszych rodaków i próba nieudolnej odpowiedzi na tę presję. Bo gdy patrzymy na to oświadczenie, tam dostrzegamy stwierdzenie, że zgodnie z ustawodawstwem Ukrainy, a moi drodzy, od 2017 roku obowiązuje zakaz poszukiwań i ekshumacji szczątków polskich ofiar na terenie Ukrainy wprowadzony przez ukraiński odpowiednik polskiego IPN-u. Więc widzimy tutaj ewidentnie sprzeczność oświadczenia ze stanem prawnym na Ukrainie. Na te puste słowa ukraińskiego szefa spraw zagranicznych ma się nabrać przede wszystkim w pierwszym rzucie polski rząd, polski minister spraw zagranicznych, a w drugiej kolejności Polacy, polscy patrioci. Wszak to nie jest pierwsze zapewnienie, nie jest to pierwsze oświadczenie ukraińskiego przedstawiciela. Pamiętamy, jak 5 lat temu sam prezydent Zełenski deklarował, że jest gotowy odblokować ekshumację polskich szczątków polskich obywateli pomordowanych przez Ukraińców. Jak widać, po upływie 5 lat na oświadczeniu się skończyło. Co ważne, ukraiński odpowiednik polskiego IPN-u chce nadzorować te wszystkie prace, wszak te plany tych ekshumacji mają też wykazać ludobójczy charakter tej zbrodni sprzed lat. W związku z tym, jak można być sędzią we własnej sprawie? Obawiamy się, że tenże właśnie ukraiński IPN będzie starał się zapobiegać odkrywaniu prawdy. O nastawieniu tych struktur świadczy fakt, że nie uznaje on tego ludobójstwa jako rzezi Polaków, jako ukraińskie ludobójstwo na Polakach. Raczej traktuje to jako konflikt zbrojny, w dodatku zapoczątkowany przez Polaków i hitlerowców. W związku z tym zamiast propagandy oczekujemy konkretów. Takim konkretem mogłyby być konkretne plany realizacji konkretnych działań, konkretny harmonogram i faktyczne rozpoczęcie prac. Bardzo proszę, poseł Krzysztof Szymański.
Szanowni Państwo, gdy spojrzymy na kwestię ludobójstwa wołyńskiego, to nie sposób tego zrozumieć. Już nawet nie ze względu na samo okrucieństwo, bestialstwo, ale przede wszystkim po tylu latach chodzi tutaj o ból rodzin, Rodzin, które nie mogły ani odnaleźć, ani godnie pochować członków swoich rodzin, swoich bliskich, swoich krewnych, dziadów. I to jest tak nieopisany ból, tak niezabliźniona rana na sercu narodu polskiego, że nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby ta rana cały czas się jątrzyła, krwawiła i żeby nie doszło nigdy do rozwiązania tej sprawy i do tych pochówków. Wydaje się to być absolutnie podstawowym prawem, podstawową wartością. Jeżeli w coś wierzymy, jeżeli na czymś się opiera nasza cywilizacja, to myślę, że to jest jedna z tych najważniejszych, najważniejszych kwestii. Tymczasem przez lata mamy do czynienia, jak to nazwać, z pewnym omamianiem, łudzeniem opinii publicznej, zarówno przez polityków polskich, jak i przede wszystkim przez stronę ukraińską. Przez tyle lat słyszeliśmy najróżniejsze albo odpowiedzi wymijające, albo pewne zapowiedzi, pewne obietnice, ale takie, które zawsze były albo bez pokrycia, albo zawierały jakąś gwiazdkę, jakieś warunki dodatkowe. No i przyjrzyjmy się tym deklaracjom, bo z jednej strony no dobrze, że one w ogóle padają, dobrze, że ten temat jest w debacie, że funkcjonuje, że już politycy nie są w stanie, z powodu na presję społeczną, nie są w stanie udawać, że tego tematu nie ma. Więc dobrze, że obietnice się pojawiają. Tutaj poseł Skalik przed chwilką przytoczył jedną z takich obietnic. Rzekomo jest to wspólne stanowisko z ministrem spraw zagranicznych Polski, ministrem Sikorskim, co daje jakąś, powiedzmy, podstawę do tego, żeby mały kredyt zaufania tutaj powierzyć. No ale niestety, historycznie rzecz biorąc, dotychczasowo no zbyt dużego zaufania w to pokładać nie możemy, ponieważ na przykład ukraiński minister spraw zagranicznych Andrii Sybiha stwierdził ostatnio, że każda rodzina ma prawo do uhonorowania pamięci swoich przodków. Powiedział coś, co jest oczywiste, powiedział coś, co chcieliśmy usłyszeć. Natomiast czy za tym poszły jakieś działania? Mamy tutaj przykład pewnej rodziny, mianowicie pani Karoliny Romanowskiej, która już dawno temu złożyła wniosek o ekshumację 18 członków jej rodziny. Proszę sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji jest pani Romanowska.
W jakiej sytuacji jest jej rodzina, gdzie 18 członków rodziny zginęło w ludobójstwie wołyńskim i ta rodzina nie może przeżyć godnie tej żałoby. Dlaczego nie może przeżyć? Ponieważ nie uzyskali oni zgody na przeprowadzenie ekshumacji właśnie we wsi Ugły w dawnym województwie wołyńskim. Nie uzyskano zgody i to jest tylko jeden z wielu przypadków, gdzie strona polska, gdzie obywatele polscy o to wnioskowali, natomiast kończyło się to zawsze pewną blokadą administracyjną, która jest tłumaczona koniecznością przestrzegania prawa ukraińskiego, koniecznością zachowania historycznej dokładności, czy tak absurdalny zarzut jak chęć uniknięcia politycznych napięć. Polityczne napięcia to my możemy mieć w sprawach gospodarczych, natomiast w kwestii ludobójstwa członków naszego narodu, to tutaj nie ma mowy o napięciach politycznych, tylko o elementarnej uczciwości ze strony ukraińskiej. Tym bardziej jeszcze o tej kwestii historycznej warto wspomnieć, bo poseł Skalik wspomniał o tym, że taki odpowiednik IPN-u po stronie ukraińskiej miałby ewentualnie prowadzić takie prace. No jednak zdecydowanie domagamy się tego, żeby to polska strona, polscy eksperci, na przykład doświadczeni już w ekshumacjach pracownicy polskiego IPN-u, przewodzili tym pracom jako reprezentanci strony pokrzywdzonej, jako reprezentanci ofiar, jako reprezentacji tego narodu, który został pokrzywdzony. I to jest jedyny gwarant, zapewnienie takie, że nie zostanie tam nic ukryte, że wszystkie, nawet najbardziej brutalne mordy wyjdą na wierzch. Ja rozumiem, że stronie ukraińskiej jest trudno zmierzyć się ze swoją historią, ale jest to absolutnie warunek konieczny do tego, żeby relacje pomiędzy naszymi narodami jakkolwiek znormalizować. Jest to absolutnie konieczny warunek. No ale żeby tak się stało, poza zapowiedziami musi dojść do konkretnych kroków. No i właśnie o te konkretne kroki dzisiaj zapytujemy ministra spraw zewnętrznych, zagranicznych Radosława Sikorskiego o to, czy już wiadomo, na co przełożą się te obietnice, na co przełoży się to stanowisko, czy już są jakieś kroki. Domagamy się tych kroków, domagamy się tego, żeby minister spraw zagranicznych ujawnił szczegółowe informacje dotyczące tego, na co naród polski może liczyć w kwestii ekshumacji ofiar ludobójstwa wołyńskiego. Dziękuję.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.